Zadanie drugie. Dane jest następujące wyrażenie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość tego wyrażenia jest równa. Czyli my po prostu musimy wykonać te działania, które tutaj zostały zawarte. Ale zwróć uwagę, że mamy w nawiasie jeden ułamek dziesiętny i jeden ułamek zwykły. Czyli tutaj by trzeba było zamienić ułamek zwykły na dziesiętny albo dziesiętny na zwykły. Przy czym będziemy mieli problem, żeby zamienić ten ułamek na ułamek dziesiętny. Dlaczego? Bo mamy tutaj liczbę 1/3. Kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli 1/3 to jest dokładnie to samo, co 1 dzielone na 3. I popatrzmy, co się zadzieje, jeżeli my jedynkę podzielimy na 3. Uzyskujemy tutaj ułamek dziesiętny nieskończony, czyli będzie nam po prostu wygodniej zamienić ten ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Zapiszmy zatem po znaku równości, że mamy tutaj 2,4, czyli zapiszmy 2,4, odjąć 5,1 dzielone na minus 2. Ten ułamek, który tutaj uzyskaliśmy, możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik na 2, czyli uzyskujemy tutaj 2 całe i 2 piąte, odjąć 5 całych i 1 trzecia, całość dzielimy na minus 2. Tutaj mamy liczbę mieszaną, tutaj mamy liczbę mieszaną, czyli teraz przekształcimy obie te liczby na ułamki niewłaściwe. I teraz zajmiemy się w pierwszej kolejności liczbą 2 całe i 2 piąte. Mianownik pozostaje bez zmian, a w liczniku mamy całości razy mianownik plus licznik. 2 razy 5 to jest 10, do tego dodajemy dwójkę. Mianownik pozostaje bez zmian, czyli uzyskujemy tutaj w rezultacie 12 piątych. Czyli 2 całe i 2 piąte to jest dokładnie to samo co 12 piątych. I teraz liczbą 5,1 trzecią również zamienimy na ułamek niewłaściwy. Również tutaj mianownik pozostaje bez zmian, a w liczniku mamy 5 razy 3 plus 1, czyli mamy 15 plus 1, w liczniku mianownik jest bez zmian, czyli w rezultacie mamy 16 trzecich. I tutaj odejmujemy te 16 trzecich i całość w dalszym ciągu dzielimy przez liczbę minus 2. Zwróć uwagę, co mamy w nawiasie. W nawiasie mamy odejmowanie ułamków zwykłych o różnych mianownikach. Żeby takie ułamki od siebie odjąć, to musimy je sprowadzić do wspólnego mianownika. I w jaki sposób dokonujemy takiego sprowadzenia? Popatrz, jeżeli mamy ułamki zwykłe o różnych mianownikach, które do siebie dodajemy lub które od siebie odejmujemy, to Taką sumę lub taką różnicę możemy zapisać w taki sposób, że mianowniki przez siebie mnożymy, a tutaj w liczniku mamy licznik pierwszego ułamka razy mianownik drugiego ułamka, czyli będzie to A razy D, dodać lub odjąć licznik drugiego ułamka razy mianownik pierwszego ułamka, czyli będziemy mieli C razy B. I ten schemat zastosujemy do tego, żeby po prostu odjąć te dwa ułamki. Uzyskujemy w nawiasie zatem w mianowniku 5 razy 3, a w liczniku 12 razy 3 odjąć 16 razy 5. Całość dalej dzielimy na minus 2. 5 razy 3 to jest 15, 12 razy 3 to jest 36 i 16 razy 5 to jest 80 i te dwie liczby musimy od siebie odjąć. Całość dalej dzielimy na minus 2. 36 odjąć 80 to jest minus 44. Całość dalej dzielimy na 15, czyli mamy minus 44 piętnaste i cały ułamek musimy podzielić jeszcze na minus 2. Pamiętaj o tym, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. Stąd tutaj możemy zapisać, że mamy minus 44 piętnaste, co mnożymy przez minus 1 drugą. I teraz możemy skrócić ten licznik z tym mianownikiem. Tutaj uzyskujemy 1, a tutaj uzyskujemy minus 22. Czyli w rezultacie mamy tutaj minus 22 piętnaste, co mnożymy przez minus 1. Ponieważ tutaj mamy mnożenie liczby ujemnej, ten ułamek jest ujemny, ze względu na to, że licznik jest ujemny, a mianownik dodatni, to cały ułamek jest liczbą ujemną, czyli mniejszą od zera. No i minus 1 też jest mniejsza od zera. I z racji tego, że mnożymy dwie liczby mniejsze od zera, to uzyskujemy liczbę, która jest liczbą dodatnią, czyli będziemy tutaj mieli 22 piętnaste. I zwróć uwagę, że my tutaj nigdzie w odpowiedziach nie mamy takiej postaci odpowiedzi. No i teraz pada pytanie, czy to oznacza, że my tutaj gdzieś popełniliśmy błąd? No nie, my tutaj nigdzie błędu żeśmy nie popełnili. Wystarczy, że wyłączymy tutaj całości. I teraz bardzo ważna sprawa. Zobacz. Jeżeli my liczbą 15 przemnożymy przez 2, czyli dodamy 15 do 15, to uzyskujemy liczbę 30, czyli więcej niż to, co stoi w liczniku. Oznacza to, że liczba 15 w liczbie 22 mieści się tylko jeden raz, czyli będziemy tutaj mieli jedną całą. I teraz musimy wiedzieć, ile nam zostaje. Żeby dowiedzieć się, ile nam zostaje, to oznacza, że od 22 musimy odjąć 15. 22 odjąć 15 jest równe 7, czyli tutaj mamy 7 piętnaste.
Widzimy zatem, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.